Tworzenia czy powoływania do życia narodu śląskiego. No i toczył się wokół tego spór polityczny, w którym właściwie wszyscy mieli podobne zdanie. Zarówno ci, którzy dziś są w Platformie, jak i SLD miało generalnie podobne zdanie, że autonomia, pamiętamy z historii Śląsk przed wojną, prawda? Sejm Śląski, wojewodę Grażyńskiego i tak dalej. Natomiast pomysł, żeby tam była własna policja, prawda, własne sądownictwo, własny kodeks karny i tak dalej, to jest z pewnością pomysłem separatystycznym, to znaczy oderwania Śląska od Polski. No i jedno zdanie, prawda, znaczy jeszcze wcześniej coś się stało istotnego, mianowicie organizacja, która te oczekiwania czy te pragnienia części mieszkańców Śląska wyraża, zyskała pewne poparcie w wyborach i weszła w koalicję z Platformą Obywatelską i wspólnie zarządza województwem śląskim. No i nagle wywołana, prawda, burza medialna wokół jednego zdania, że to jest niebezpieczne zjawisko, bo z całą pewnością pomysł, żeby Śląsk oddzielić od Polski, żeby bogactwo Śląska zostawało na Śląsku, a nie żywiło Polaków, to jest pomysłem groźnym. Prawda? To jest taki pomysł, jak mają separatystyczne organizacje w Europie, w różnych krajach, tylko że one najczęściej opierają się na jakiejś narodowej, bardzo starej tradycji. Też Śląsk takiej tradycji nie ma. No i to jest też kolejny, prawda, dowód na to, że słabnie polskie państwo, że za chwilę będziemy mieli do czynienia z zjawiskiem rozchodzenia się regionów. Parę lat temu pojawił się taki projekt euroregionów, tworzenia regionów ponadnarodowych, ponadgranicznych, złożonych, prawda, z części kilku, kilku państw. U nas był taki pomysł Karpaty, prawda, część Słowacji, Polski, Węgier, Rumunii, Austrii, no, część ukraińska jest poza Unią Europejską, więc to taki region, prawda, tworzymy, którego łączą wspólne interesy i wspólnie może dążyć do rozwoju. To oczywiście jest zasadne, dopóki te regiony nie zaczną, prawda, wydzielać się z państwa. Bo nam się mówi o tym, że my powinniśmy być już Europejczykami i nie zawracać sobie głowę takim upieraniem się, prawda, przy państwowej odrębności, ale spróbujcie Państwo coś takiego powiedzieć w Niemczech czy we Francji, które są liderami przecież integracji europejskiej. To tam jest to nie do pomyślenia, żeby powiedzieć, prawda, że Niemcom, powiedzieć w szkole, powiedzieć na uczelni, że mamy się, prawda, rozpłynąć w narodzie europejskim. Bo Niemcy są Niemcy i mają być Niemcami, wszyscy to wiedzą. Prawda?
Tak, ale to ja wejdę w słowo.
Tak, to zaraz, bo teraz pan się zgłosił, trzymajmy się jakiegoś porządku.
Chodzi o to, że nie możemy dać się wchłonąć. Bo jeżeli my się damy wchłonąć, to nas
Bardzo proszę.